Co jako przedstawiciel młodego pokolenia sądzisz o systemie ordynatorskim?
Wydaje się, że system ordynatorski odpowiadał warunkom odpowiedzialności na oddziałach, kiedy to odpowiedzialność brał na siebie ordynator, a reszta lekarzy była jego asystentami. Wtedy odpowiedzialność i faktyczną, i, i prawną tak naprawdę cedowano na ordynatora. Dziś to po prostu tak nie działa. Dziś każdy lekarz od pierwszego dnia, czy jest młody, czy starszy, czy jest specjalistą, czy specjalizacji nie ma, w pełni odpowiada za swojego pacjenta i potrzebuje wsparcia, potrzebuje konsultacji, potrzebuje pracy w zespole i ten paradygmat musi być i moim zdaniem z biegiem czasu będzie coraz szerzej wpisywany w to, jak działają oddziały lekarskie. Dzisiaj na oddziałach potrzebujemy liderów, ale potrzebujemy atmosfery współpracy, potrzebujemy zrozumienia i potrzebujemy wielospecjalistycznych konsultacji, dlatego ten model będzie się zmieniał. On będzie się zmieniał również z napływem nowej kadry. Pokolenie Z wymusza po prostu podejście do pracy w zespole, takie o jakich myślimy, patrząc na przykład na zagraniczne korporacje, gdzie jest lider, ale ten lider jest też częścią zespołu, a najważniejszym i odmienianym przez wszystkie przypadki słowem jest współpraca, a więc współpracujemy, tworzymy coś razem, razem budujemy oddział, a nie jest tak, że król oddział tworzy i to jest jego oddział, a my idziemy pięć kroków za nim, niosąc mu teczkę. To już tak nie działa i nie buduje w młodych lekarzach przywiązania do danego oddziału, a na tym cierpią pacjenci.